Rzeczy, które wkurzają mnie w delfinach. Zacznijmy od tego, że to mali oszuści, bo wyglądają jak ryby, a są ssakami. Słuchajcie, delfiny oddychają powietrzem atmosferycznym, piją mleko matki, ba, mają nawet włosy wokół pyska zaraz po urodzeniu, ale nie, muszą wyglądać jak ryby i wprowadzać innych w błąd. Słuchajcie, przeciętny człowiek musi wypijać dziennie około 2 litrów wody, a delfiny nie muszą pić wcale. Wystarczy im ta dostarczona z pożywienia, bo potrafią metabolizować tłuszcz do wody. I gdzie tu sprawiedliwość? I jakby tego było mało, to delfiny piją szczochy. Serio, jedne z najinteligentniejszych zwierząt świata, a piją siki innych delfinów, żeby się nawzajem rozpoznać. No proszę was. Wkurza mnie też nieziemsko, że delfiny się szprycują. Udowodniono, że kąsają one ryby z rodziny rozdymkowatych, których ciało zawiera silną truciznę, tetrodotoksynę, i w mniejszych dawkach działa ona stymulująco na mózg. Więc tak, kiedy my w poniedziałek o świcie wstajemy do roboty, delfiny podają sobie rozdymkę jak gibona i świetnie się bawią. Noż jak mnie to denerwuje, co im ta biedna ryba zrobiła. Na koniec najgorsze. Jako ludzie mieliśmy być jedynymi zwierzętami uprawiającymi miłość dla przyjemności, a nie wyłącznie dla przedłużenia gatunku. No właśnie, mieliśmy, ale nie. Delfiny musiały nam odebrać tę wyjątkowość i też robią to dla frajdy. Mało tego, nieźli z nich degeneraci potrafią się samozadowalać, pocierając o podłoże wodorosty, skorupy żółwi morskich. Czasem tworzą gangi, zmuszają inne delfiny do spółkowania. Znane są również przypadki, kiedy delfiny napastowały ludzi. Co za świntuchy! Dobra, kończę już, bo aż się cały zagotowałem, a wy piszcie mi, jakie zwierzęta was wkurzają.